Witam serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku Przepisy Karniwora. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki prosty, szybki i skuteczny sposób można usmażyć w domu przepyszne burgery, które można zjeść od razu albo zapakować sobie do pojemnika i wziąć do pracy lub do szkoły. Moi kochani, zaczynamy oczywiście od zakupu mięsa mielonego. Dzisiaj pozwoliłem sobie kupić mięso mielone wołowe w supermarkecie. Zaczynamy, otwieramy, to są pojemniki czterystogramowe. Zrobię cztery burgery. Ja uważam, że dwieście gram mięsa mielonego wołowego na burgera jest w sam raz. Mniejsze burgery no, mnie osobiście nie interesują. Taki żarcik, ale dzisiaj mamy dwustogramowe i myślę, że to jest idealna waga na porządnego, sytego burgera. Moi kochani, układamy na deskę, formujemy cztery burgery, osiemset gram, po dwieście gram na burgera. To na tyle. Formujemy ile możemy, formujemy jak dokładnie możemy, nie muszą te burgery być idealne. Oczywiście nic się nie stanie, jak będą w kształcie serca albo kwadratu, tak? Wiadomo, że robimy te burgery dla siebie, a nie w restauracji. Moi kochani, formujemy burgery, następnie bierzemy deskę. Ja sobie ją pozwoliłem przenieść w inne miejsce, gdzie będę dokładnie je solił. I tak, bardzo blisko burgerów sól trzymamy, żeby ona się nie odbijała i nie poleciała wokół tej deski, tylko trzymała się na burgerach. Oczywiście to jest nieuniknione, po prostu później trzeba posprzątać, ale no w miarę możliwości staramy się trzymać tą sól jak najbliżej. I teraz tak, solimy tylko z jednej strony, tak? I uwaga, uwaga, solimy burgery na końcu praktycznie, przed samym smażeniem, tak? Jak widzieliście, nie dodawałem soli do środka, nie dodawałem żadnych przypraw do środka, tu jest tylko mięso i sól. I teraz bardzo ważne przy smażeniu burgerów, najlepiej się je smaży na smalcu. Akurat tu mam smalec gęsi, po prostu dodaję troszeczkę do patelni. Pomimo tego, że burgery są tłuste, one i tak lubią trochę tłuszczu, trochę smalcu na patelni, tak? Także oczywiście podgrzewamy patelnię, czekamy, aż ona się yy, podgrzeje. W międzyczasie tutaj chyba zajmę się boczkiem. O, jeszcze w międzyczasie przywitam się z moim pomocnikiem na kuchni, który dostał troszeczkę boczku, widzę.
Super, jak zwykle zadowolony. <laughs> Bez niego chyba nie dałbym rady, tak? No i ma taki mały przerywnik. Oczywiście w międzyczasie, jak się patelnia rozgrzewa, tutaj widzę, że naostrzyliśmy nóż. Każdy szef kuchni ostrzy nóż przed używaniem. Pamiętajcie o tym, tak? Kroimy boczek. Oczywiście możemy prosić u rzeźnika, jak kupujemy mięso u rzeźnika, żeby nam zmielili. Możemy poprosić boczek, żeby nam ładnie pocięli w plasterki, albo możemy kupić w sklepie boczek już pokrojony w plasterki. To jest bardzo pomocne. Nawet dla mnie tyle lat spędziłem pracując na kuchni i tak, tak czy inaczej końcówka boczku, no dosyć trudno się kroi. Ale kroimy boczek na w miarę możliwości na cienkie plasterki. I teraz tak, jak widzicie, to burgery bardzo lubią tłuszcz. Także dodałem jeszcze troszeczkę masła dla smaku. Oczywiście zmniejszyłem ogień, żeby masło się tam nie paliło. W międzyczasie poczekałem, aż rozgrzeje się ogień na drugiej patelni. Zaznaczam, żadna z tych patelni nie jest teflonowa, to są patelnie z pokryciem ceramicznym, tak? No i to na tyle. Kładziemy boczek na patelnię. Na rozgrzaną patelnię pamiętamy, że też trzeba dodać troszeczkę tłuszczu, pomimo tego, że boczek jest tłusty, ten tłuszcz się wytopi. Tak czy inaczej nie chcemy, żeby to nam się wszystko przypaliło. No i burgery powolutku nam się smażą na dosyć głębokim oleju. Ja mówię oleju, a mówię smalcu. Ostatnio chyba też powiedziałem oleju, ale zawsze używam smalcu. Po chwili, jak się już burgery zarumienią, obracamy je na drugą stronę. W międzyczasie obracamy boczek, pilnujemy, żeby się nie przypalił. Tutaj znowu widzimy naszego pomocnika, który jak zwykle jest zawsze tam, gdzie jedzenie. Teraz jak już mamy burgery obrócone, oczywiście zmniejszyliśmy ogień. Czekamy, aż się podsmaży boczek. W międzyczasie kładziemy ser na burgery. Oczywiście dalej pilnujemy, żeby nam się nie przypalił boczek. Burgery powolutku sobie dochodzą. Oczywiście, jak pamiętacie, podsmażyliśmy je z jednej strony, później obróciliśmy na drugą stronę. W taki sposób, aby były no, takie delikatne, zarumienione z obu stron.
i usmażone w środku. Oczywiście jak kto lubi. I teraz tak, przekładamy burgery na drugą patelnię. Kładziemy na nie boczek, który już się usmażył. Nie chcemy, żeby nam się spalił, dlatego zmniejszamy ogień na patelni i kładziemy na wierzch burgerów po to, aby nam się ładnie stopił ser. Tutaj widać, zmniejszyłem temperaturę. Zabrałem resztkę sera z patelni i na tej patelni, na której mieliśmy burgery, teraz będziemy smażyć jajka. I jedno jajko smażymy na jednego burgera. Oczywiście pamiętamy, żeby jajka obić o płaską powierzchnię, a nie o kant patelni przykładowo, żeby ta skorupka nam nie wpadła do środka jajka. Zamykamy i czekamy, kochani. Pamiętamy, żeby ruszać patelnią, żeby te jajka nam nie przewarły. Nie powinny, ponieważ jest tam trochę tłuszczu, ale pamiętamy, że jedzenie trzeba czasami poruszyć tak, żeby się nie przepaliło. I czekamy. Nasze burgery są już gotowe. Kładziemy je na deskę. Pamiętamy, że im dłużej je będziemy trzymać, tym bardziej będą e, usmażone w środku. Ja lubię burgery jeszcze delikatnie surowe, delikatnie po środku, takie medium rare. Dlatego nie trzymam ich długo na patelni. Wy oczywiście trzymajcie je jak długo chcecie. Niektóre osoby nie lubią czerwonego, surowego mięsa w środku. Ja bardzo lubię, także tak samo smażę steki i tak samo smażę burgery. I teraz położyliśmy je wszystkie na deskę. Ładnie zaprezentować. Jak wspomniałem, mamy burgera, na to położyliśmy ser, na to podsmażyliśmy boczek i na to kładziemy jajka. Cała filozofia smażenia burgerów. Wygląda może skomplikowanie, ale wierzcie mi, naprawdę nie jest. Burgery są przepyszne. I to na tyle. Moi kochani, w taki sposób w domu, w bardzo łatwy sposób możecie przygotować sobie naprawdę super burgery. Przepis stuprocentowo karniwora, tylko mięsne produkty, ser i jajka. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku.